Ach, czyli jednak piwnica. Tak właśnie myślałem.
Mam kość.
Zapalone światło. Niech stanie się światłość. Panie Pieterro. To mi się R się tak ściąga strasznie w czujniku.
Dobra, odkręcił wodę.
U, gdzie?
No, na górze.
Biegnę, biegnę. Bo ja mam latarkę UV. Na górze gdzie? W toalecie?
Tutaj.
Zrób zdjęcie tego kranu.
Już mu zrobiłem.
Mhm. Cholera, nie widzę. Ale to dobry trop. Sprawdzimy tutaj. Temperatura spada. Prawdopodobnie to był jego ulubiony kibel. Ty, nie wierzę. Łazienka.
Łazienka?
Łazienka. To był jego ulubiony sracz. Dobra, no i co? No ja chyba na kiblu tu ustawiam, no bo jak inaczej.
No, inaczej nie można. No.
Okej, no dobra, to ja to zostawiam tutaj tą latarkę.
Dobra.
Tak w sumie trochę nie wiem, co z nią zrobić. Biorąc pod uwagę, że w tak małym pomieszczeniu. Wszystko się stać może.
O, ale podskoczyło na ósemkę. Teraz jest czwórka.
Co?
Dobra, co wziąć?
Kurde, powiem ci. Nie wiem, co z tą temperaturą. Ciężko powiedzieć, bo temperatura.
Dobra, dotsiora biorę.
O, teraz zaczęła spadać. Okej. No dobra, to jest na pewno coś.
O, niech członek drużyny ucieknie duchowi podczas polowania. Wykryj obecność ducha za pomocą czujnika ruchu, dobra.
O, coś macosza. Jest! Bawił się łapkami.
Masz tego?
Mam.
Jest ultra?
Jest.
Dobra, to wyrzucam latarkę i lecę.
Co za gejuszek. Szybko, Piotr, dawaj, dawaj, dawaj. Ja to naświetlam.
O, biegnę, biegnę. <laughs> Na świetle.
Naświetlam dowody walenia konia.
Ach, niedobrze.
Czyli ultrafiolet.
A taki potencjał.
Idziesz tutaj dzisiaj? Szybko, szybko, dawaj, dawaj. Cykaj zdjęcie. Dobrze.
O, nasz duch niestety lubi czasami sobie zwalić gruchę. A włączyłeś to?
Tak.
Teraz tak. Idealnie. Dobra, to co? Ja tutaj już to sprawdzę.
Taka linia?
Myślę, że strasznie chujowo. Bardziej powinno być tak.
Dobra, to chodźmy.
Żeby wiedział, jak się powiedzie. Ja tam za chwilę się dołączę. Aha, dobra, widzę, że to nawet nie czekasz.
No. Mówię, żeby nie czekać, na to nie czekam.
Mhm. Zawsze mogę na ciebie liczyć, panie Piotrze.
Tak. Słynę z tego. Solą drogową mu w oczy, czy nie?
Tak, solo mu w oczy trzeba zrobić.
O, no już piszę, piszę dziad.
O, no, wiedziałem, złapany na gorącej kamerze.
W gorącej kamerze.
Dobra, biorę tego. Biorę kryta, boksa.
Ja sól.
Biorę też świeczuszkę. Świeczuszkę też mu biorę.
A zapałki masz?
Tak, wziąłem. No czekaj, ja spróbuję go na początku wywołać, bo nigdy nie wiadomo.
Czekaj, zdjęcie mi daj zrobić.
Dobrze, dobrze, rób zdjęcie. A, widocznie, no, powiem ci, niby coś napisał, ale czy to jest pismo? Jak to się ustawia?
Dobra, ja idę.
A weźmiesz dzisiaj to pismo?
No nie mam miejsca.
O, wszedł, wszedł, wszedł.
Nie widzę go na MF-ie. Ani na...
Też nic mi nie odpowiada. Ale to jest dopiero pierwsza próba, tych prób musi być.
Kim się ciebie boi?
Wszedł drugi raz w sól. Wszedł drugi raz w sól i dalej nic nie odpowiedział. To znaczy, że teoretycznie mógł mi konia zwalić, a tego nie zrobił.
Łaskawy?
Chyba.
Czy brutalny?
To jest pytanie. O, chyba już wyszedł.
Dobra, to ja idę.
No tak.
Nic tam nie zobaczyłem.
Aha, no ja myślałem, że tylko... <laughs> Okej, patrz na niego. Zamiast tutaj przyjść elegancko, to nie, to będzie się cykał. Dobra, wykreślmy się temperaturę, nie ma ich. Albo legendarny poltergeist, albo krwiożerczy myling. Jedno z dwóch.
Zgasił.
A co za gej. Dobra, to zrobić temu zdjęcie chyba, co nie?
Tak, dowody to jest ultrafiolet, tak? Tak? A, zobaczymy zaraz.
Tak.
Pismo ducha, spadek temperatur nie, tak?
Tak.
Spirit box nie. Myling zostaje.
Spirit Box. Ale co, tak łatwo by nam poszło?
Nie wiem. A idę zrobić zdjęcie, bo...
O, jeszcze miernika MF sobie wezmę. Dobra, to ja wezmę kadzidło.
Dobra, to już idziemy. Zbieram, będziemy już zbierać powoli?
Nie, nie, bo jeszcze chcę przetestować tego Spirit Boxa.
O!
Co?
Świeczkami się bawi.
O! Którymi?
Tymi chyba.
O kurwa! MF jak pojebany. MF jak pojebany. Myling, Myling, zbieramy się. Ale pikało, Chryste panie, na maksa wywaliło, całą skalę. Dobra, ja idę to wszystko powalać. Chryste panie. Dobra, czyli tak działa MF, widzisz? Czyli MF działa na zasadzie, jak on czegoś dotknie, a nie jak tutaj jest MF.
Dobra, latarka wystarczy sama.
A, widzisz, Mylinga się nie udało. A, czyli to cały czas ten sam duch.
Tak.
Widocznie w piwnicy ulubiony był kibel. Ej, bardzo dobrze nam dzisiaj idzie, cholera.
Wszystko?
O, czujnik ruchu.
To pułapka też.
Wszystko. Sól zgarnij do kieszeni. Oszczędzimy na później.
Okej. Zabiorę ze sobą.
<laughs> Jak trzyma.
Zdążyłem się przyzwyczaić.
Legendarny Myling, jeden z groźniejszych duchów świata.
Pies. I książka, której nie przeczytam.
Ej, patrz, jakbyś uciekł duchowi podczas polowania i jebnął jeszcze jedno zdjęcie, to byśmy mieli perfekcyjne tego, perfekcyjnie zrobione tego, to. I chyba za perfekcyjne jest dodatkowa nagroda. Ciekawe, czy jest za to osiągnięcie.
Chyba nie. Chociaż powinno być.
Jest osiągnięcie.
Piotr.
Co? O nie, człowiek własne osiągnięcia.
<laughs> Nie, żartuję. Może własne osiągnięcia, ale ta latarka wydaje się bardziej kusząca.
Dobrze. To było oczywiste.
No pewnie, że... No pewnie, że oczywiste. O kurwa, ile? Tak jest!
To jest latareczka.
Dread latarka.